Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, no i dzisiaj taki luźny materiał a propos naprawy takiego to samochodu buggy'ego RC. Wczoraj jeden właśnie z uczniów przyniósł go do mnie na zajęcia z prośbą, czy byłbym w stanie go naprawić, bo ma pewne dolegliwości. Wczoraj na spokojnie sobie rozkręciłem górę, jeden boczek odkręciłem. Oczywiście pierwsze to się rzuciło w oczy, to jakieś pourywane przewody. Tu jakaś od świateł. A jaka jest jego przypadłość? Już Wam pokazuję. Pojazd no, jest naprawdę wyeksploatowany, widać po oponach, jak są pozdzierane. Jego przypadłość jest taka, że nie działa skręt. Ale to pikuś. A propos tego, zobaczcie, kręcę tutaj teraz w tym momencie gałką. Niestety zero reakcji. Nic się nie dzieje, nic nie skręca. No, sama jazda działa. No ale słuchajcie. <laughs> Tutaj, no może go wyłączę, żeby mi po rękach nie przejechał. Ale zobaczcie. Ośka. Ośka, w sumie wał napędowy na przednie koła, bo on ma też napęd na przednie koła i na tylnie, czyli na 4. Wypadł. Prawdopodobnie przyblokował serwomechanizm odpowiadający za skręt. No i możliwe, że uszkodził silnik znajdujący się w tym serwie. Zaraz postaram się to wszystko porozkręcać i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Kupa śrubek do odkręcenia przede mną. No ale zobaczymy. Tak naprawdę w momencie, kiedy go uruchomiłem, od razu odrzucam, że to jest wina pilota, ponieważ jeżeli bym go uruchomił w tym momencie, to on powinien wypoziomować na pozycję 0 koła, a niestety po uruchomieniu te koła nie reagują. Powiem szczerze, że chyba raz albo dwa razy coś tam poruszyłem, może jakiś kabelek odpadł, bo jak odpadł przewód od świateł, to może coś jeszcze podpadało i serwo mechanizm ożył. No ale na ten moment, w tym momencie jak to nagrywam, widzicie, że jest martwy. Dobra, ja sobie go powolutku będę rozkręcał i pokażę Wam, jak ten pojazd wygląda w środku.
A few moments later.
Dobrze, więc tak, udało mi się rozebrać pojazd, jednak niepotrzebnie odkręcałem te wszystkie boki, bo wystarczyło całą tę zieloną obudowę zdjąć. Teraz tak, jesteśmy na etapie, gdzie wyciągnąłem przełożenie na przednią oś, ponieważ jest ona urwana, niepotrzebnie to będzie po prostu latało w środku, więc postanowiłem, że jednak pozbędę się tego.
A jest to tam tak przymocowane, że musimy odkleić całą elektronikę, wykręcić 5 śrubek, a następnie podłożyć tam jedną zawleczkę i wyciągnąć oś, która mocuje to przełożenie, ten wał na oś przednią. Dobrze, ale niestety okazuje się, że a propos serwa, uszkodzony jest silnik. Rozkręciłem serwo, wszystko w środku jest dobrze, ale zobaczcie na silnik. Podłączyłem w tym momencie około 5 V, może dam troszkę, czy w sumie 4 V, dam może około 3 V. Zobaczcie, biorę tak i niby on kręci, ale pobór prądu jest prawie 2 ampery. Więc coś jest naprawdę nie tak. Nie powinno to aż tyle prądu pobierać. Po prostu silnik sam w sobie jest uszkodzony. Teraz na przykład nie działa. Więc jeżeli ma ten silnik zrobić przełożenie na zębatki wewnątrz serwa, to się po prostu nie kręci. No 1-2 ampery przy takim małym silniczku, no w tym momencie zwarcie, dopiero jak ruszę oś silnika, on zaczyna się obracać. Więc ogólnie mówiąc, serwo jest uszkodzone. No i teraz muszę skontaktować się z rodzicami tego uczestnika zajęć, czy taki serwomechanizm postarać się sprowadzić i prawdopodobnie to naprawi ten pojazd. No mówię prawdopodobnie, bo nie ma w tym momencie jak tego sprawdzić, bo jest to uszkodzone. Jedynie mogę jeszcze spróbować podpiąć się w miejsce, bo działa to na encoderze, z tego co widzę, jest tu encoder w środku i silniczek, więc mogę spróbować podpiąć jakikolwiek inny silniczek pod wyjście i sprawdzić, czy elektronika wyśle sygnał na ten silnik, aby wypoziomować oś przednią, ustawić ją zbieżną do osi tylnej. I tak chyba jeszcze spróbuję to zrobić i wtedy się dopiero upewnię, że teoretycznie elektronika działa, bo wysyła sygnał na silnik. Nie sprawdzę aktualnie, czy wysyła sygnał na encoder, ale wysyła na silnik.
12 seconds later.
Dobra, słuchajcie, ale akcja. Ten silnik, który tutaj był, zobaczyłem, że to jest te silniki, które ja używam do swoich hardcarów. Tylko że bez tej metalowej przekładni, ale jest to ten sam silnik, prawdopodobnie na 99,9%, więc będę w stanie ten silnik serwa wymienić. Zobaczcie, podpiąłem teraz ten silnik, ja go nazywam klonem Pololu. Podpiąłem go w tym momencie tutaj, zobaczcie. I teraz tak, podpinam zasilanie, podpiąłem serwo do elektroniki i uruchamiam w tym momencie pojazd i silnik kręci. Kręci, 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 kręci.
Więc prawdopodobnie uda się ten pojazd naprawić. Koszt naprawy, silniki te, ja teraz za jakieś 5 zł kupuję, więc naprawa tego pojazdu możliwe, że będzie kosztowała 5 zł niż sprowadzenie całego serwa, więc teraz zabieram się za składanie i zaraz zobaczę, czy samo serwo wystartuje. Dobrze, jeszcze wszystkiego nie skręcałem. To jest ten oto serwo mechanizm i teraz zobaczcie, mamy pilota i... No dobra, wszystko działa, muszę tylko skręcić to, żeby to się trzymało porządnie, ale okej, wszystko działa, więc zabieram się teraz za skręcanie serwomechanizmu i powoli będę skręcał też cały pojazd. Może wam troszkę nagram w formie timelapsa.
Dobrze, widzieliście, udało nam się naprawić serwomechanizm, więc oś przednia już skręca. Niestety musiałem wymontować przełożenie napędu z silnika na przednie koła, na układ przeniesienia napędu. Natomiast z tyłu powiem Wam, że strasznie, strasznie rzęzi ten układ przełożenia napędu. Albo grzęzi tu z tyłu, albo grzęzi jeszcze tam w środku. Przydałoby się to nasmarować, ale jako że nie jest to fizycznie moja zabawka, nie chcę aż tak rozkręcać, aby jakiś zębatek nie pogubić. Tym bardziej, no jest to zabawka za około 400 zł. Ile mogłem, tyle naprawiłem. Koszt naprawy, jeżeli chodzi o materiały, jest to około 5 zł. No i na ten moment można jeszcze się nią cieszyć i nią bawić. Jeżeli chcielibyśmy ją całkowicie naprawić, podejrzewam, że serwomechanizm około dyszki, całe przełożenie napędu przednie, bo tam prawdopodobnie zostało to rozwalone, kawałki metalu, wyciągałem ze środka, jak widzimy, zardzewiało to wszystko. Kosztowałoby pewnie koło 20-30 zł. No to powiedzmy, że naprawa koło 40 zł by tego kosztowała i można było jeszcze tym troszkę pojeździć, ale nie wiem naprawdę, nie wiem w jakim stanie na przykład jest akumulator. W tym momencie zabawka działa, można jeździć, fajnie by było jeszcze przełożyć koła przednie do tyłu, bo widzimy, że te są już strasznie zjechane i nie wiem, czy czegoś takiego nie zaproponuję, aby po prostu przełożyć przednie gumy na tył i jeszcze można było się tym bawić. Dobrze, to tyle w tym materiale, bardzo luźny materiał, mam nadzieję, że Wam się spodobał, wytrwaliście do końca i zachęcam, łapka w górę, komentarz mile widziana i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć! A tutaj spakowane są części, które zostały wymontowane lub wymienione, aby pokazać to rodzicom uczestnika moich zajęć, któremu ten pojazd naprawiałem. Cześć!